Dzień dobry, bardzo serdecznie witam. Dzisiejsze słowo w codzienniku biblijnym nagrywam wieczorem. Mimo że zdaję sobie sprawę z tego, że wielu z Was, drodzy internauci, drodzy widzowie, będzie ten film oglądało o poranku. Ale tak to jest, że o poranku my mamy myśleć już o wieczorze, mamy myśleć o całości naszego życia. Spoglądając na różne sytuacje w naszym życiu, mamy patrzeć na ich efekt, na ich wynik. Dokonując różnego rodzaju wyborów, mamy zastanawiać się na tym, dokąd zmierzamy w naszym życiu. Czy to są dobre wybory, czy to są właściwe wybory, czy to, o co się staramy rzeczywiście, jest tego warte. Dzisiejsze słowo, które wyznaczone jest na dzisiejszy dzień, z pierwszej Księgi Mojżeszowej, z 3 rozdziału 19 wiersza mówi: Bóg mówi, w pocie oblicza Twego będziesz jadł chleb, aż wrócisz do ziemi, z której zostałeś wzięty, bo prochem jesteś i w proch się obrócisz. Myślę, że dzisiejszego dnia będą takie sytuacje, w których rzeczywiście na naszym czole pojawi się pot. Pot z powodu zmęczenia, z powodu zajęć, które będziemy podejmowali, z powodu pracy. Spocimy się. Jeśli nie dosłownie, to w przenośni będziemy mieli takie sytuacje, kiedy będziemy odczuwali zmęczenie. Będziemy odczuwali to, że jesteśmy tylko ludźmi. No bo tak jest. Jesteśmy tylko ludźmi, stworzonymi przez Boga, obdarzonymi życiem, ale też ograniczonymi. Ograniczone są nasze siły i ograniczone jest wszystko to, co jest związane z naszym życiem tutaj na ziemi. Począwszy od tego, że ograniczony jest nasz czas bycia tu na ziemi. Pan Bóg mówi dzisiaj do nas bardzo wyraźnie: prochem jesteś i w proch się obrócisz. Przemijalność naszego życia. Jak z nią sobie radzimy? Jak radzimy sobie z tym, że jesteśmy tutaj wędrowcami, którzy są tu tylko przez jakiś czas? Dla kogoś może to być powód do strachu, do lęku, do obaw, może nawet do paniki.
Ale to słowo nie jest po to, żeby wywołać w nas panikę i lęk, ale by wywołać w nas tę myśl, że każdą chwilę naszego życia mamy właściwie wykorzystać. Przemijalność naszego życia wiąże się z tym, że każda chwila jest Bożym darem i każdą chwilę powinniśmy jak najlepiej wykorzystać, by kochać innych, by czynić dobro, by budować, by tworzyć, by każda chwila naszego życia była budująca dla nas i dla innych. Mam nadzieję, że dzisiaj będziemy mieć takie chwile w naszym życiu. Mam nadzieję, że będziemy potrafili z tego życia czerpać to, co najlepsze i dawać to innym. Drodzy, przemijalność. Przemijalność oznacza, że to wszystko, co dobre, co piękne, szybko się kończy. I przekonujemy się o tym w tych dniach, bo już za parę dni będziemy mieli koniec wakacji. Tego pięknego czasu, kiedy korzystamy z pięknej pogody, kiedy korzystamy z urlopów i wrócimy do naszej codzienności roku szkolnego. Ale przemijalność oznacza również to, że przemija to, co jest złe w naszym życiu, co być może bolesne, trudne. Być może teraz jesteś w takiej sytuacji. Być może teraz doświadczasz tego, że coś trudnego cię doświadcza. Takie wystrzały w twoim życiu, jak słyszalne były przed chwilką z rury wydechowej jakiegoś przejeżdżającego pojazdu. Być może tak jest, że myślisz sobie, że to się nigdy nie skończy. Chcę ci powiedzieć, że jest zupełnie inaczej. Nawet z najtrudniejszych sytuacji Pan Bóg nas wyprowadza, bo one też przemijają. I to jest wspaniałe w Bożym zamyśle, przemijalność tego świata, ale z drugiej strony musimy pamiętać, że Bóg szykuje dla nas to, co nieprzemijalne. Szykuje dla nas wieczność. I o tym także mamy dzisiaj myśleć. O tym, co dla nas Pan Bóg przygotował. Drodzy, życzę Wam tego, aby ten dzisiejszy dzień był dobrym dniem. I na koniec chcę przeczytać drugi werset z listu do Galacjan, który jest wyznaczony na dzisiejszy dzień. Kto sieje dla ciała swego, z ciała żąć będzie skażenie, a kto sieje dla ducha, z ducha żąć będzie żywot wieczny. Życzę tego, żebyśmy tego dzisiejszego dnia siali dobro, siali dla ducha, siali dla Boga i aby ten siew naszych czynów, naszych postaw przynosił dobre owoce. Dobrego, błogosławionego dnia. Do zobaczenia. Amen.